Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałbym przedstawić partię klasyczną, e, pr-, moją prawdziwą partię z festiwalu szachowego Cracovia. E, bardzo lubię takie festiwale, e, co roku staram się na nich być. No i chciałbym w tej partii pokazać, że nie warto się spieszyć, że warto jest przeliczać, e, poświęcenia. No dobrze, spójrzmy. Ja grałem tą partię białymi. E cztery, C pięć, skoczek F trzy, pion E sześć, D cztery, bicie, skoczek bije. E, oczywiście jest to obrona sycylijska. E, myślę, że po obronie sycylijskiej są, e, bardzo ciekawe partie. Przejdźmy dalej, jak się to ro-, dalej rozwijało. Mm, tak, czyli naturalny rozwój figur. To wszystko to jest teoria. O, proszę bardzo. E, najciekawsze w tym wszystkim jest to, że przez całą partię mój przeciwnik, e, grał od ręki. Ja troszeczkę miałem lekkie obawy. E, ja troszeczkę później, e, przeliczałem. Oczywiście nie w tym momencie, bo przecież, e, to wszystko to są książkowe ruchy moje, jak i mojego przeciwnika. Ale najciekawsze w tym wszystkim jest to, że mój przeciwnik skończył partię bodajże mając na zegarze godzinę i trzydzieści cztery minuty. A tempo gry to było dziewięćdziesiąt minut plus trzydzieści sekund za każde posunięcie. No dobrze, przejdźmy dalej. Roszada, tutaj myślę, że nie ma co komentować. O, taki rozwój. No plusem zdecydowanym u przeciwnika było to, że miał parę gońców, prawda? Ale i tak uważam, y, pozycję za równą. Koń F sześć, goniec D cztery. No chodziło mi tutaj o to, żeby starać się jakoś walczyć o centrum, zagrać E pięć, a gdyby nawet rywal zagrał E pięć, to, e, chodziło mi o to, żeby ten goniec był trochę przyblokowany i nie był taki aktywny. Dlatego, e, zagrałem takie posunięcie. Hetman C siedem, czyli przeciwnik tutaj bardzo ładnie patrzy na H dwa, czyli myślę, że to jest dobry plan, e, mojego przeciwnika i jeszcze przy okazji nie pozwala mi zagrać ruch pion E pięć. No, zdecydowałem się, że oddam parę gońców za zdublowane pionki. Yy, no i właśnie między innymi dlatego oddałem gońca za skoczka, że znalazłem właśnie taką kombinację. Goniec bije B pięć. Yy, tłumaczę, o co chodzi. Jeżeli pionek zbije gońca, no to wchodzi skoczek i, yy, na tą chwilę mam stratę punktową, ale przeciwnik jest zmuszony iść hetmanem gdzieś. No ja w tym momencie zabieram gońca i mam wygraną pozycję, ponieważ mam tutaj przewagę dwóch pionów.
No i pozostało tylko wymieniać i pozycja powinna być wygrana. No przeciwnik yy, nie był łatwy, yy, zdawał sobie z tego sprawę, że <laughs> nie wypada bić. Yy, zagrał goniec E pięć, czyli czarne mają tutaj stratę pionka, yy, no ale mają tą parę gońców, pozycja jest otwarta. Jeszcze chciałbym wrócić do tej sytuacji, co by było, gdyby poszło goniec bije na H dwa. No tutaj miałem wyliczone, że raczej powinno być tu bicie z szachem, bicie, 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 bicie. Jestem z przewagą pionka, myślę, że ta pozycja byłaby dla mnie o wiele lepsza. Jak już hetmany się wymieniły, to mój król nie jest w takim dużym niebezpieczeństwie. Poza tym, yy, poza przewagą pionka, ta struktura pionowa jest troszeczkę słaba u przeciwnika. No ale tak jak mówiłem, no przeciwnik do łatwych nie należał, zagrał goniec E pięć, prawidłowe zagranie, goniec A cztery. No tutaj oczywiście chciałem uciec yy, przed zbiciem. No i przeciwnik nie oddał pary gońców. Mogło być tak, że będzie bicie, bicie. Oczywiście nie ma mowy o zbiciu, bo tutaj hetman bardzo ładnie wchodzi i szachuje króla i raczej byłaby to pozycja wygrana. Przeszedł do długiej roszady przeciwnik. No, zagrałem H trzy, przecież tutaj była strata pionka. Eee, wieża z H na G osiem. No tak, logiczne zagranie, przecież tutaj jest półotwarta linia. Eee, przecież tutaj e, jest mój król, więc jest ogólnie niebezpiecznie. Ale muszę przyznać, że przeciwnik miał naprawdę bardzo aktywne figury i pomimo przewagi pionka, e, mojej przewagi pionka, nie uważam, żebym miał pozycję lepszą. Nazwałbym tą pozycję jako równą. No zobaczmy, co było dalej. Hetman D trzy, hetman C pięć, czyli przeciwnik poprawia figury. Ja tutaj też staram się figurami wejść do gry. Rywal agresywnie tutaj walczy w centrum. No musiałem zbić, nie było innego wyjścia. I teraz nastąpił bardzo ciekawy moment. Mamy teraz dziewiętnaste posunięcie. No i mój rywal, uwaga, uwaga, zagrał to od ręki. Wieża bije na G dwa. Prawdę mówiąc, po tym biciu pojawiły się myśli, o, coś nie doliczyłem, chyba tą partię przegrałem. No bo tak, raczej poświęcenie przeciwnika muszę przyjąć. No bo gdybym nie przyjął, to przeciwnik wchodzi wieża H dwa i mój król jest w potwornym niebezpieczeństwie. Dlatego no, nie pozostało mi nic innego jak wziąć e, tą wieżę. Zobaczmy, jakie dalsze zamiary miał przeciwnik. Wieża G osiem szach, no pozostało mi tylko wrócić. Wieża G trzy, no bo jeżeli się poświęca wieżę, no to trzeba atakować. No i tutaj tak, zapewne mój przeciwnik myślał, że nie ma przed tym obrony, no bo załóżmy, przestawię jakąś bierkę tak, o, co niewiele zmieni. No i zapewne Przeciwnikowi chodziło o jakieś wybijanki, prawda? Król G dwa, wieża H dwa z matem. No i też jakbym zagrał król H dwa, żeby bronić tego pionka, no to niebezpieczne szachy z odsłony są. Na przykład można zagrać w taki sposób. Szach i jest atak na hetmana. Ja tylko początkującym i najmłodszym przypomnę, jeżeli macie szacha z odsłony, jeżeli macie możliwość zrobienia szacha z odsłony przeciwnikowi, starajcie się patrzeć na najsilniejszą figurkę. Czy przy tym szachu z odsłony nie da się zbić przeciwnikowi e, najlepszej figury. No w tym przypadku się da, wieża bije na F trzy i później zbija hetmana. No ale w szachach też trzeba mieć troszeczkę szczęścia, to jest aktualna pozycja. No i uratował mnie jeden, jedyny ruch. Hetman bije H siedem. To znaczy, że bronię tego pionka. Nie grożą mi teraz żadne groźne szachy. E, tak naprawdę myślę, że ta pozycja jest wygrana, ponieważ mam przewagę wieży i dwóch pionów na tą chwilę. No to przeciwnik tutaj zbił, pozbył się obrońcy tego skoczka, ja odbiłem, goniec zbił. Jeszcze jest jakiś cień szansy. No ja wiem, że czarne mają tutaj stratę jednej wieży i pionka, ale jakieś tam jeszcze malutkie naciski są. Rywal liczył, że jeszcze e, mogę zepsuć tą totalnie wygraną pozycję, ale wystarczy jeden prosty ruch, obrona, wieża D trzy i przeciwnik się poddał. No partia trwała krótko, ponieważ yy, trwała dwadzieścia cztery posunięcia. Przeciwnik miał na zegarze godzinę trzydzieści cztery, no ja tam miałem około czterdzieści, czterdzieści pięć minut. No także ta partia jak na szachy klasyczne skończyła się naprawdę szybko. Ale do czego zmierzam? No zmierzam do tego, że jeżeli macie dużo czasu na zegarze, przeliczajcie sobie dokładnie, jak chcecie coś poświęcić. Tyle na dzisiaj. Jeżeli chcesz na bieżąco być z naszymi filmikami, subskrybuj nasz kanał, daj kciuka do góry, abym był jeszcze mocniej zmotywowany i życzę Wam miłego dnia.